Hej, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z goodgame Empire i zapraszam do grania. Moi drodzy, choroba trochę ustąpiła, aczkolwiek nadal jest, trzyma się. Ja mam tylko już flegmę, mam nadzieję, że to szybko przejdzie, zobaczymy. Może się to jakoś rozwinąć, a może nie. Ale to nie jest najważniejsze. Moi drodzy, obce się udały. I chciałem Wam dzisiaj pokazać, jak wyszedł event obcych, bo naprawdę wyszedł ok. Trochę było ciężko, nawet powiem, że pod koniec było bardzo pod górkę. Nie było chorągwi, ale parę osób mi pomogło, zwłaszcza z sojuszu. Ponad 1000 chorągwi dostałem. Dziękuję Wam, piona wielka, za to, że było wsparcie. I lecimy do odcinka, moi drodzy. <clears throat> No, więc tak. Ja od razu dam pełny ekran. I mam 6,48 miliona, mam dumnego. Więc może spróbuję wbić ten za top 50, co tam jest? Bezlitosny chyba? Nie jestem pewien. Nie, nie bezlitosny, nie pamiętam. Może spróbuję wbić, robiąc jakieś ustawki na defie, czyimś i zbijając go i ktoś na moim, nie wiem, zobaczę. Pomyślę, jak się uda, ale myślę, że w trakcie wojny nie, więc może w przyszłości najwyżej. Ok, dostaliśmy jeszcze misję zrobioną i jest, zobaczcie, jaki miałem wynik, 7,63 miliona chwały. To jest piękny wynik. No i bohater wpadł. Moi drodzy, byłem <clears throat> z racji, iż jesteś wśród 50 władców zamków z największą chwałą, nie minie cię nagroda. 7,63 miliona punktów chwały. Ok, i teraz dostajemy 9. level nakładki i dostajemy jeszcze fuzyjny ogród splendoru. Poza tym byłem w top 100 i dostaję 8. level nakładki i dekorkę bardzo ładną. Na pewno sobie ją postawię na ZG, bo podoba mi się. Ale do tego sojusz był na pierwszym miejscu i zgarnął 229,66, praktycznie 230 milionów, więc dostajemy jeszcze trążniwiarza, dostajemy jeszcze leżechana o trzech oczach, bo byliśmy w top 20, no i dostajemy woreczki z materiałami, bo byliśmy w top 50, więc powiem Wam, że prawie wszystkie możliwe nagrody zgarnąłem. Nie zgarnąłem jedynie za top 1 indywidualne i nagród powyżej 7,5 miliona, ale powiem Wam, że te opcje są wyjątkowo udane. I teraz, żeby te dekorki gdzieś tutaj wepchnąć, to musiałbym schować, nie wiem, chyba stawy mało dają, nie, 325. Te też 325, one są sfuzjowane i dlatego. To trzeba po prostu sprawdzić, co tutaj jest ten. Co to jest nie halo, wiadomo. No i wywalić to. Co to jest? Ta, jama krwawych kruków, ta. Jama jest słaba. <clears throat> Jama to jest, wiecie. Krwawe kruki to lamusy, tylko te, tylko obce, nie? <laughs> Dobra, to tak, to ja sobie schowam może jedną. I to sobie obróćmy, no, w tamto miejsce po prostu. Okej. Dostaliśmy 4 dekorki. Moi drodzy, na pewno trążniwiarza i to postawię obok siebie, bo to są piękne dekoracje.
Bardzo mi się podobają dekoracje z obcych w ogóle i graficznie, więc naprawdę kozak. I zaraz, jak to ogarniemy, to pokażę Wam parę ciekawych rzeczy i informacje o aktualizacji. Ponieważ no aktualnie nie ma żadnego eventu. O Jezu, krzywo to wstawiłem. Aktualnie nie ma nawet samurajów, więc no nie ma za dużo do roboty, nie? Kurde, czemu to jest tak krzywo, come on. Dobra. Jest ładnie chyba. No, pięknie. Jeszcze dwa takie dodatkowo by się przydały i będzie miód malina. Bo powiem tak, nie patrzyłem nawet na ostatni rapek, 134 tysiące wpadły, spoko. Już walnąłem te sztandary, co miałem na piaskach w ogóle gdzieś tam wywalone na krańce moich zamków. No ale się udało. Bardzo się cieszę, że się udało. Sprawdzę, czy mikrofon działa, czy się nagrywa. Dobra. Jakby się nie nagrywało odbieranie nagród, to by przypał troszeczkę. No więc ogólnie na tych obcych dużo wojska sobie wybiłem. Sorry też, ale piję leczniczą herbatę, więc wybaczcie. Ale to jest też dość istotna rzecz w leczeniu. Ok, i teraz przejdziemy do forum, na którym będzie parę ciekawych rzeczy. Mianowicie jest informacja o aktualizacji. Ała! <laughs> O, może niektórzy z Was ją widzieli, sorry, ale miałem tak, wiecie, stuknąć, żeby wydać taki dźwięk w biurko, ale się stuknąłem, o Boże, pod paznokieć i się zawinął. Dobra, nie, nieważne. Bez sensu to mówię. Okej, mamy dwie ważne rzeczy. Gdzie to uciekło? Ty, no zniknęło gdzieś z Kubani. Aktualizacja styczeń 2019 i kasztelan ze zmiennokształtnych trzy wersje. Więc zacznijmy sobie może od aktualizacji, a kasztelana zostawimy na później, bo to jest naprawdę ciekawa bardzo rzecz. No. Ogólnie kiedy się samuraje zaczynają? Za 11 minut. No dobra, to poczekamy. Dzielni wojownicy, okej. Nie gadajmy już tych bzdur, tylko liga będzie od 22 stycznia do 5 lutego, kolejna liga. Więc jeżeli będziecie pamiętali, to zdejmijcie wyposażenie. Możecie nawet schować dekorki, które dają najwięcej punktów mocy, ponieważ pierwszy dobór przeciwników jest brany pod uwagę na podstawie ilości mocy. Więc jeżeli schowacie większość dowódców, którzy się Wam zmieszczą do tego mikromagazynu, naprawdę, uwierzcie mi, będziecie mieli trochę łatwiejszych przeciwników. Mi to parę osób mówiło i naprawdę to działa. A chyba że to już zmienili coś. Okej, fajna kropka w tej linijce jest ogólnie. Dużo się tutaj, bardzo się tu nie zmieściło, no przykro mi. Więc tak, typy narzędzi i poprawione autouzupełnianie. Będziemy mieli typy narzędzi. No tutaj widzicie, podstawowe, premium, elitarne, z wydarzeń i łączne. I teraz tak, podstawowe to jest na przykład czerwona chorągwia albo drewniane osłony. To są osłony z kutego żelaza albo chorągwia 2%. Elitarne to są na przykład te tarany, które dają te lepsze tonelony i lepsze tarany bojowe z chwałą, które dają najwięcej procent. Z wydarzeń no to wiadomo co jest, a łączone to sam nie wiem co to będzie za chorobstwo. Może to jest, a może to jest to, co daje i mury i chwałę naraz. Nie jestem pewien. Zobaczymy to.
Będzie łatwiej rozróżniać narzędzia, więc w autouzupełnianiu będziemy mogli sobie ustawić, będziemy w ogóle mogli sobie ustawić, że jedną tylko flankę uzupełniać, na przykład albo dwa boki, albo środek, albo boki środek, albo boki, drugi boki środek, wiecie. Różne ustawienia tylko jednej albo dwóch stron będziemy mogli robić. <clears throat> I będziemy mogli sobie zastosować, że chcemy na przykład tylko drewnem uzupełniać, albo tylko rubinowymi narzędziami. Więc naprawdę bardzo fajnie. Będzie też guzik, który będzie nam czyścił całą falę. Całą falę będzie nam czyścił. Więc przygotowanie ataku będzie troszkę prostsze. No i autouzupełnienie będzie wykonane osobno dla każdej fali albo dla wszystkich naraz. Więc oni piszą tutaj, że zawsze będzie próbowało używać wszystkich dostępnych jednostek i narzędzi, aby osiągnąć maksymalną siłę ataku. Ja przez to rozumiem, że wpakuje mi 40 drabin, pomimo tego, że będzie potrzebne 5, bo nie do końca rozumiem, jak to ma niby działać. Mam nadzieję, że tak nie będzie. Ok. A filtrowanie sprzętu będzie bardziej zaawansowane, będzie można sobie wybrać typy klejnotów, czy z zestawu, levele i będzie można przeszukać po nazwie, bank i nawet po tym, co klejnot robi. Czyli na przykład, no to już się nie skupimy może na klejnotach tyle, co na wyposażeniu. Na przykład wpisujemy sobie tutaj honor i wyskakują nam wszystkie elementy, które zwiększają nam honor przy ataku. Wpisujemy sobie szansę na zniszczenie budynku przeciwnika, wyskakuje nam, co nam daje, gdzie mamy elementy na burzenie, żeby szybko stworzyć burzaka jakiegoś. Chcemy coś na, nie wiem, szybki powrót, czy na rabowanie na akwę, czy cokolwiek. Mamy to wszystko w jednym małym palcu, wyszukiwanie mega szybkie bang. To mi się akurat bardzo podoba i te zmiany w tym miesiącu nie są jakieś mega ułomne, bo czasem GGS naprawdę miał głupie pomysły. <clears throat> No, właśnie na przykład, aby wyszukać określone nazwy zestawów, elementy o określonym działaniu lub wartości, spróbuj. Więc mega fajne. Teraz tak, nowa premia za subskrypcję numerek 2. A którą subskrypcję ja mam? Mam subskrypcję numerek 2. I bardzo się cieszę, że dodali tutaj nową rzecz, ponieważ według mnie właśnie tutaj było troszeczkę za mało te dwie funkcje ułatwiające za 7 dych. I tak kupiłem to na test, ale może jeżeli wprowadzą jeszcze jakiś tam program lojalnościowy, że jak masz subskrypcję dłużej, to masz więcej punktów i jakiś sklep z punktami lojalności, Jola lojalna, to wiecie, to może zostanę przy tym. Po prostu nie będę pierwszej kupować, ponieważ pierwsza jest fajniejsza według mnie, ma więcej premii. Ale subskrypcja numer 2 dostaje premię do przechowywania żywności tylko ZG na zieleni o 50 tysięcy większy magazyn żywności. Więc naprawdę to jest kozak. Jeżeli ja subskrybuję, to po aktualizacji od razu to odblokowywuję. Będę mieć 146 tysięcy pojemności. Nowe elementy wyglądu. No wchodzi tutaj sobie zimowy, to nie wiem, to jest mój zimowy, to jest zimowy warsztat obronny.
To jest na pewno tawerna z kozą górską i to jest w takim razie... Nie, to jest warsztat obronny, ok, a to jest chyba zimowy kamieniarz. Albo jakoś, no tak, raczej tak. I przychodzi Smolder, czyli wygląd dodatkowy jakiegoś smoczka. No mi się nawet podoba, choć ten wygląda trochę creepy, jakby miał całe ciało i nagle głowa przyklejona taka jeszcze z trzema oczami, jakiś cyklop z wąsem i z nosem złotym. Naprawdę, to wygląda troszeczkę creepy. Bardziej mi się to podoba, ale to jest albo metropolia, albo stolica. No chyba metropolia bardziej. Nie rozróżniam do końca tych budynków. Znaczy rozróżniam, ale na tych wyglądach to już ciężej trochę to odróżnić. A no tutaj posterunek, wiadomo, posterunki tak śmiesznie wyglądają. <laughs> Jakieś kikuty wystające. No ten ZG bardzo mi się podoba. Okej, i kruki nie będą nas atakować. I u zbrojmistrza niektóre rzeczy zostały także potanione. To, co mi się też bardzo podoba. Kruki obce nie będą nas atakować, czyli dwie zmiany, które mamy. Okej. <clears throat> Teraz zmienię kształt. Ja mam tutaj na razie 2600 tego i 2900 tego. I moi drodzy, przechodzimy sobie do kasztelana ze zmiennokształtnych. Ja wam zrobię podsumowanie może w montażu, zobaczę. I teraz tak. Mamy tutaj skrzydła, no nieważne, już wiecie tam nazwy. Grafika według mnie jest ok, jeżeli miałbym to oceniać. Na pewno taki kasztelan będzie ładnie wyglądał. Ale tu nie chodzi o wygląd, tu chodzi o działanie. No właśnie. I jest on bardzo drogi, jak widać. Będziemy na każdego z nich zbierali około 12 dni talizmany, bo szybciej się ich nie zdobędzie. O. Chyba że ktoś będzie kupował runę ataku. Ale powiem wam, że zbite 2-3 miesiące będę zbierać na ten za talizmany, nawet więcej myślę. No 3 miesiące jakieś. Zestaw za talizmany jest trochę słabszy, ale podsumujmy. Murów ma około 90%, bo liczyłem. Bramy ma około 70%. Dystansu i wręcza po podkuciu ma 90 na 90, plus dostaje bonus 10% siły bojowej dla jednostek dystansowych. Więc tak. Jeżeli chodzi o fosę, tutaj możemy sobie policzyć, że jest 21 plus 32, czyli 53 mamy. Tutaj mamy 68 i więcej nie ma. Po podkuciu myślę, że będzie miał na spokojnie 80 jakieś, czy 90. No 80. Wystarczyłoby raczej. To jest naprawdę dużo, powiem wam. To jest jeden z najlepszych, no najlepszy kasztelan, myślę. A zarobiny on w ogóle już wymiata. A jeżeli chodzi o powiadomienia o ataku, takie pierdółki, to ja już nie będę liczyć. Znaczy, to nie są pierdółki, przepraszam, ale nie jest to aż tak istotne jak na przykład mury czy wojsko dystansowe.
Okej, dla jednostek stacjonujących zawsze będzie też miał premię, jeżeli komuś podsyłamy wojsko, na placówkach, stolicach, metropoliach też będzie miało więcej. <clears throat> Okej, więc ogólnie no, zasoby utracone w wyniku grabieży, no to na tym raczej się tutaj nie skupili za bardzo, więc tutaj nie jest to zbyt mocne. I teraz tak, jeszcze tutaj mamy bramy i mury, to już policzyłem. Jednostek na murach zamkowych będziemy mieli 50%, jeżeli bronimy się, teraz w ogóle to wprowadzili, bo chyba wcześniej tego nie było, czegoś takiego, że jeżeli bronimy się przed władcami zamku, to mamy 50% na mury, a jeżeli nie, czyli na przykład przed Hanem, to tylko 20% na mury, więc troszeczkę niestety mniej. Podczas obrony przeciw wrogim władcom zamku mamy 10% siły bojowej jednostek po prostu walczących. Nie wiem, czy to miało być wręcz, czy nie, bo jest taka dziwna spacja, więc podejrzanie to wygląda. Są chyba dwie spacje, tak, to są dwie spacje, więc nie jestem tego pewien. Ale wydaje mi się, że to jest po prostu siła bojowa, tak jak tutaj stacjonująca i w jakichś placówkach, czy na wsparciu do innego gracza. Tak tutaj mamy po prostu plus 10 zwyczajnie siły bojowej dla wszystkiego. A plus mamy 20 do dziedzińca i kolejne 20. Tutaj nie ma reguły, że przed władcami zamku, więc mamy 40 do dziedzińca i 10% siły bojowej jednostek. Do tego kamienie nam dodają, tutaj dziedziniec i kaman. Dziedziniec przed wrogimi władcami zamku, ok. I tutaj też dziedziniec. Czyli mamy 60% do dziedzińca, a jeżeli bronimy się przed władcami zamku, to mamy 70. A z tego co liczyłem, to ten zarobiny będzie miał chyba 90 albo 80, nie jestem tego pewien, ale <clears throat> no chyba 90 albo 100. Naprawdę bardzo wysokie premie będzie miał. Czyli ten ma za talizmany 80 do dziedzińca przeciwko graczom, ten 90, a ten 100. Plus ten ma większą siłę dystansową, ma chyba 110%, a wręcza mają wszystkie 90. A ten ma 110% dystansu, ten ma 115 chyba, tak? A ten ma, no Boże, ten ma 110, ten ma 105, a ten ma 100, bo ma plus 10%. Kredka, nie szalej, Jezu, co się dzieje? Okej, więc myślę, że kasztelan prezentuje się całkiem interesująco. Miau, czemu ona tak miała się? <gasps> Kredka, chodź, chodź na odcinek, kurczę. Okej, więc nie będę wam w montażu pokazywać, po prostu wam opowiedziałem o całym tym kasztelanie. Myślę, że będzie bardzo mocny, bo zresztą każdy chciał powrotu tego złomu. Oczywiście bardzo mocnego. Podziemia są, nie robię, bo już po prostu mam zrobione misje, mam zrobione wszystko, więc niepotrzebne mi to jest. Zmiennokształtnych dzisiaj sobie zaatakuję wieczorem, bo zawsze wieczorem ich atakuję. No, zaraz się pojawią samuraje w sumie za 11 minut? Ty też było 11, bo źle popatrzyłem na zegarek. No ok.
U zbrojmistrza niektóre rzeczy potanieją. Mi się wydaje, że to będą elementy wyglądu, aczkolwiek nie jestem pewien. Może na przykład osłony za monety, to by było bardzo fajnie. Ale niczego nie można być pewnym. Ok, myślę, że odcinek udany, obce udane. Dzisiaj taki troszeczkę odcinek techniczny, ale na pewno kolejny odcinek to będą samuraje, rozwój posta. O właśnie, mogę pokazać, jak wygląda drugi posterunek. Na razie mam dwa o tej samej nazwie i przysporzyło mi to przynajmniej niemało problemów. <clears throat> Ale no, przeżyję. Dobra, więc tak. <clears throat> Mamy tutaj produkcję 11 tysięcy przy niewielkiej ilości spichlerzy, ponieważ na samurajach teraz będę sobie surkę latać z tego posta. No, wtedy się ugaszę do końca, pobuduję spichlerze, dodam nakładki, bo to jeszcze nie wszędzie są. No zresztą widzicie, że jest 8 spichlerzy, no nie, no to ciężko nakładki. A jest produkcja już 11 tysięcy, dekoracje są takie, no średnie. Myślę, że jest całkiem... O, przepraszam was. Całkiem ładnie, myślę, że wyszedł posterunek. No, a trzeci też tam ma wszystkie budynki rubinowe na maksimum, więc też ładny. Będzie spoko. No i właśnie, dostałem teraz tę dekorkę. Załóżmy, że to chcemy. I wow, ona daje 3000. Ale ty, ją też się da kupić? Co? Ej, no jak? Jej się nie da kupić, to czemu jest ten guzik? Ale scam. Da się tylko te dwie przecież. Kurde, ale mnie oszukano. Naprawdę. Ps. Dobra, ja nią nie będę fuzjować, ja ją sfuzjuję. To jak ona się nazywa? To jest jakiś labirynt, czy... Kurczę, aż zapomniałem. Ogród Splendoru. No co jest? Czemu nie mogę szukać? Dobra, wszystkie. No, co? Nie mogę i te... Ale lipa, patrzcie. Ile ona ma PP? 10. Okej, czyli ja mogę sobie z dołu wziąć. Ty, no nie ma. Ale ben. Kurde. Gdzie ona się podziała? Może wszystkie dam sobie. Nie ma. Chciałem ją sfuzjować, żeby miała dużo punktów, wiecie, po prostu, bo ładnie wygląda. Kredka, co ty robisz? O Boże. No, więc chciałem ją sfuzjować, bo po prostu ładnie wygląda, ale jeżeli jej nie ma, to... No, coś inaczej pomyślimy. Czekajcie, bo kot mi tutaj... Kredka, wariacie, sorry, ale nie teraz. Okej. Więc po prostu, no, jest spoko dekorka, ale... Niestety nie można jej sfuzjować, szkoda. Sfuzjuję w takim razie coś innego. Pamiętajcie, żeby zostawić łapencję w górę, subskrybować tam na dole. No i co? Widzimy się już w kolejnym odcinku. Na razie, piona, pa pa.